Dzisiaj tarpan posłuży jako półeczka. Będę otwierał pudełeczka. Przyszedł zaczep dolny do Ursusa C355. Zobaczymy, czy wszystko jest. Albo inaczej, co przyszło. Ło kurde. Te, co to jest? Na cholerę mi tyle tych zatyczek. Co to są za cuda? Ło kurde. Ktoś się pomylił? No, tu jakieś uchwyty. Dobra. Tu takie coś. No, jakiś bolec. Znowu bolec. Znowu bolec. I jeszcze jeden bolec. I bolec. I o, zabezpieczenie. Ale po co mi tamto w ogóle? Dobra, od przybytku głowa nie boli. To na razie zdejmij. <clears throat> Wszystko razem ważyło chyba z 50 kilo. Ale patrząc w książkę, instrukcję obsługi Ursusa, to tam jest napisane, że ten zaczep może ważyć 42 kilo razem kompletny. To się dokładnie nazywa zaczep do przyczepy jednoosiowej. O, jest. Takie rureczki.
Świeżo malowany. Jeszcze się klei. O kurde. Rzeczywiście. Ciężor. O! Czegoś tu nie było? To takie ciężkie się wydawało, nie? No i tutaj coś takiego. O kurde. Ale to jest masa. To już pusto. Dobra, czyli mamy tak, to. <clears throat> To może odpakuję. Gdzie to się otwiera? O, dziewica. Mamy taki zestawik. Nie wiem co do czego. <laughs> Będę to składał do kupy. No, coś mi się zdaje, że to będzie do tego. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Albo gdzieś tu. O. Nie wiem. Czy tu? Coś mi się zdaje, że tu czegoś... Znaczy, no nie powiem, że czegoś brakuje, ale... Nie wiem, czy to tak ma być. Na następnym filmiku będziemy to składać do kupy. Zobaczymy, jak to pasuje, jak to jest spasowane. Chociaż widzę już tutaj luz. Ale to, znaczy ja nie będę tego oceniał absolutnie, bo może tak ma to być. Że to tak klekocze, to nie, może tak musi być. Tu też. A tutaj wchodzi to? Też wchodzi. No właśnie. Myślę, że czegoś mi tu brakuje. Jedną zawleczką mam to zabezpieczyć? Nie wiem. Na następnym filmiku dowiemy się wszystkiego. Albo niczego. Nie wiem. Zobaczymy, jak to, z czym się to je w ogóle.